Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Adam Mickiewicz. Sonety krymskie. Cisza morska na wysokości Tarkankut. Już wstążkę pawilonu wiatr zaledwie muśnie. Cichemi gra piersiami rozjaśniona woda. Jak marząca o szczęściu narzeczona młoda, zbudzi się, aby westchnąć i wnet znowu uśnie. Żagle na kształt chorągwi, gdy wojnę skończono, drzemią na masztach nagich. Okręt lekkim ruchem kołysa się, jak gdyby przykuty łańcuchem. Majtek wytchnął, podróżne rozśmiało się grono. O morze, pośród twoich wesołych żyjątek jest polip, co śpi na dnie, gdy się niebo chmurzy, a na ciszę długiemi wywija ramiony. O myśli, w twojej głębi jest hydra pamiątek, co śpi w pośród złych losów i namiętnej burzy, a gdy serce spokojne, zatapia w niem szpony.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.